Humber Super Snipe, samochód brytyjski, luksusowy, dość popularny swego czasu na ulicach Warszawy. Zobaczcie, skąd wzięła się ta popularność i kto jeździł takimi samochodami w ponurych latach sześćdziesiątych w Polsce. Zapraszam na film. Cześć, Jan Garbacz, witam i zapraszam Was dzisiaj na specjalny samochód, specjalny odcinek poświęcony Humberowi. Wielu z Was ta marka nic nie mówi, chociaż jest to jedna z najstarszych marek europejskich, światowych w zasadzie, bo jej początki to jest jeszcze końcówka dziewiętnastego wieku. Ale jak to bywało z przemysłem brytyjskim, niestety mieli bardzo dużo marek, bardzo zacnych modeli, ale później okazywało się, że one nie wytrzymywały konkurencji z innymi markami, jak choćby niemieckimi. Jeżeli byście obejrzeli katalog samochodów z lat pięćdziesiątych, to było bardzo dużo marek brytyjskich, jeśli nie najwięcej właśnie było marek brytyjskich samochodów. W tej chwili mamy tylko kilka, a i tak te marki nie należą do Brytyjczyków. Ale skupmy się na dzisiejszym bohaterze, bo jest to samochód niezwykły. Samochód, który ma też polski epizod, ale o tym jeszcze za chwilę. Stylistycznie patrząc, ten samochód przypomina trochę Chevrolety z lat pięćdziesiątych. Jak byłem na Kubie, to właśnie podobne kształty widywałem codziennie. Ale tutaj jest taki brytyjski sznyt elegancji. Ten egzemplarz należy właśnie do piątej serii Humberów i on jest najczęściej spotykany w Polsce. Chociaż najczęściej to brzmi jak żart, bo tych samochodów jeżdżących właściwie nie ma. Jeżeli jakieś są, piszcie w komentarzach, chętnie je zobaczymy. Ale tych egzemplarzy praktycznie w Polsce nie ma, chociaż w latach swojej młodości właśnie w takim otoczeniu często można było spotkać Humbera. Humber to był samochód rządowy. Tak jak kilkadziesiąt lat później Lancia Kappa. Samochód o podobnych wymiarach, też niezbyt popularny poza krajem swojego pochodzenia. Prezentowany egzemplarz to jest Humber Super Snipe piątej serii, piątej i ostatniej serii, produkowanej od października sześćdziesiątego czwartego do roku sześćdziesiątego siódmego. Tych samochodów wyprodukowano w piątej serii jedynie nieco ponad trzy tysiące, ponad trzy tysiące egzemplarzy. To jest w ogóle unikat. Ogólnie historia Super Snipe'a zaczęła się przed wojną w roku trzydziestym ósmym, ale później, po wojnie, od roku pięćdziesiątego ósmego, kiedy weszło nowe nadwozie, numeracja poszła od początku, od pierwszej serii. Ale opowiadając historię modelu Super Snipe, nie możemy pominąć polskiego wątku, bo Polska właśnie używała tych samochodów jako samochody dla swoich dygnitarzy. Poza Polską tych modeli używał jeszcze rząd Australii. Powiecie, skąd taki samochód w naszych szarych realiach, dlaczego wszyscy nie jeździli Wołgami?
Kamienica, która znajduje się za mną, to miejsce zamieszkania wieloletniego premiera, niektórzy mówili o nim wieczny premier, Józef Cyrankiewicz. Był osobą może kontrowersyjną, ale dla nas to nie jest w tej chwili interesujące. Dla nas interesujące jest to, że był wielkim miłośnikiem samochodów. Do swojego użytku miał naprawdę najlepsze samochody tamtych czasów, kochał motoryzację i podobno to on właśnie sprawił, że Humber trafił na wyposażenie polskiego rządu. Zasiedliśmy we wnętrzu tego samochodu. No, czuję się jak w brytyjskim gabinecie. Oczywiście pasy bezpieczeństwa to jest śpiew przyszłości. Wtedy samochody raczej pasów nie miały. Za wyjątkiem może Volvo. Ale na pewno nie luksusowa brytyjska limuzyna. Tutaj liczył się luksus, bezpieczeństwo było chyba na drugim miejscu. Hamulec ręczny jest jak w ciężarowych samochodach z tej strony, ale nie przypadkowo. Mógłby być ewentualnie tutaj, jak w starych Syrenach, ale Anglicy nie szli tą drogą. Ale na pewno nie można było go umieścić pomiędzy fotelami, jak to jest robione współcześnie, ponieważ kanapa była ogromna, szeroka dla trzech osób. Tak, Humber mógł przewozić nawet sześć osób. A jeżeli nie wieźliście sześciu osób, to rozkładaliście podłokietnik. Miejsce kierowcy to było miejsce pracy z reguły, bo tak jak powiedziałem, te samochody przynajmniej w Polsce były wykorzystywane właśnie jako samochód dla dygnitarzy. Pamiętacie syrenę? Tak samo jest umieszczony włącznik świateł długich, krótkich. Rozwiązanie w tamtym czasie chyba było dosyć popularne. Yy, tutaj mamy wycieraczki, kontrolki od kierunkowskazów, świateł długich, wskaźnik paliwa, który, no nie oszukujmy się, mógł dosyć szybko opadać, bo samochód ma sześciocylindrowy silnik o mocy stu dwudziestu dziewięciu koni mechanicznych, zasilany dwoma gaźnikami Stromberga i to, ma, to rozwiązanie ma to do siebie, że potrafi dużo zużyć paliwa. Ciekawie rozwiązane jest ssanie. Jeżeli w starych samochodach często mówi się, że musicie czuć maszynę, musicie wiedzieć, kiedy to ssanie popuścić, kiedy więcej, kiedy mniej, to tutaj nawet niewprawny kierowca Biura Ochrony Rządu miał, o ile umiał angielski, miał ułatwione zadanie, bo było cold, warm up i normal. Także każdy mógł sobie z tym poradzić, nie czując jakoś specjalnie nawet tego wozu. Filigranowy włącznik świateł, zegarek, tak, aby nie spóźnić się na ważne spotkanie. I wentylacja. Co prawda pasażerowie Humbera powinni siedzieć z tyłu po prawej stronie, bo tak przewiduje protokół dyplomatyczny, ale niezależnie czy siedzimy z lewej strony, czy z prawej, tak samo poczujemy luksus. Luksus lat sześćdziesiątych. Popatrzcie na te stoliczki.
Mogliśmy wyciągnąć gazetę i czytać o wiodącej roli partii. Popatrzcie, macie tutaj lampki do czytania. Ten samochód był trochę inaczej zbudowany, to znaczy nie był bardzo nowoczesny, ale na pewno bardzo luksusowy. Pod maską mamy rzędową sześciocylindrową jednostkę o mocy stu dwudziestu dziewięciu koni mechanicznych, która, tak jak powiedziałem, rozwija maksymalny moment obrotowy stu dziewięćdziesięciu niutonometrów już przy tysiącu sześciuset obrotów na minutę. Dzisiaj tak nisko moment obrotowy mają silniki benzynowe, ale wyposażone w turbosprężarkę. Fakt, że Humber jest jednak słabszy, ale nie o moc chodzi w tego typu samochodach, tylko o komfortowe, ciche, wygodne i w miarę szybkie przemieszczanie się z jednego do drugiego ministerstwa. Spójrzcie jeszcze na to. To jest zbiorniczek szklany. Szklany zbiorniczek płynu hamulcowego. Pompa hamulcowa jest dwuobwodowa. Ale takie elementy ciężko znaleźć. Niestety zbiorniczek do sprzęgła na razie jest nieoryginalny. Właściciel cały czas szuka, więc jeżeli ktoś z Was mógłby mu w tym pomóc, piszcie, skontaktujemy się z nim i może się uda coś takiego wygrzebać w szafie albo w Waszej piwnicy. Wał korbowy jest umieszczony na czterech łożyskach. Silnik pracuje bardzo gładko, zresztą posłuchamy go za chwilkę. Na razie zagłusza nas trochę dieslowski bus, więc nie myślcie, że Humber ma tak niską kulturę pracy. I jeszcze jedna rzecz, to jest zaślepka na korbę, bo Humbera, podobnie jak Zaporożca, można było, czy Warszawę, można było uruchomić na korbę. Elastyczność elastycznością, ale miało to swoją cenę. Tutaj trzeba było często wlewać paliwo. Najczęściej na początku państwowe. I kufer, przepastny kufer, jak cały samochód. Tutaj mamy koło zapasowe, a pod podłogą mieści się zbiornik paliwa o pojemności pięćdziesięciu ośmiu litrów. W sumie to nie jest tak dużo, zważywszy na spalanie tego samochodu. Właściciel twierdzi, że on spala około dwunastu litrów, ale w mieście przy ciężkiej nodze na pewno potrafił dojść nawet do dwudziestu. Popatrzcie jeszcze na te detale, które stanowią o smaczkach tego samochodu, o, o jakby charakterze tego auta. To jest nic innego jak lampa cofania. Nie jest w tych lampach, tylko znajduje się tutaj, równomiernie oświetlając drogę do tyłu. Kończymy krótką przygodę z Humberem. Mam nadzieję, że Was zainteresował ten temat. Jeżeli tak, poproszę o łapkę w górę, subskrypcję i spotykamy się za tydzień. A ja siadam na miejsce, gdzie wszyscy najważniejsi użytkownicy Humbera siadali. Z tyłu po prawej stronie. Do zobaczenia!